Wielkość świętego Michała Archanioła. Wydawnictwo Rosemaria. Dzień osiemnasty. Wielkość świętego Michała Archanioła w miłości względem grzeszników. Jak wielką miłością płonie święty Michał wobec ludzi, to ona skłania go do pomocy grzesznikom, aby porzucali swoje wady i powracali do Boga. W Księdze Wyjścia czytamy, że Agar, pokłócona ze swoją panią, Sarą, żoną Abrahama, z powodu swojego syna Izmaela, została wypędzona z domu i uciekła na pustynię. Pojawił się przed nią anioł pański i powiedział: Agar, skąd pochodzisz? Dokąd zmierzasz? Wróć do swej pani i uniż się przed nią. Jak naucza prorok Dawid, Agar oznacza obca, cudzoziemka, która jest pielgrzymem na tym świecie. Natomiast imię Sara oznacza pani, księżniczka, a więc oznacza również Boga, władcę tego wszystkiego, od czego grzeszny człowiek się oddala za każdym razem, gdy podąża za swoimi zmysłami, depcząc Boże prawo. Grzesznik ucieka na pustynię świata, gdzie nie znajduje nawet kropli wody dla ochłody. I oto święty Michał, anioł pański, krzyczy do grzesznika: skąd pochodzisz? Dokąd idziesz? Zobacz, od kogo się oddalasz. Od Boga, jedynego dobra. Jak skończy się twoje życie? Powróć do Pana twojego Stwórcy, środka twojej duszy, źródła wszelkiego szczęścia. Oddaj się Jego ręce, przestrzegaj Bożego prawa. Święty Michał pomaga wszystkim grzesznikom, którzy go wzywają i wychwalają. Tak było i z Calvino, wielkim rycerzem oraz doradcą króla Francji Filipa. Archanioł objawił się mu i powiedział: jeśli chcesz być uratowany, zadbaj o to, abyś opuścił dwór. W przeciwnym razie coś ci się stanie, ponieważ nie mówisz prawdy. Miej nad sobą litość. Rycerz cesarza Ottona wybudował świątynię ku czci świętego Michała, którego prosił o zyskanie łaski i przychylności króla. Święty ukazał mu się ze słowami: nie chcę tej świątyni, którą mi postawiłeś, ponieważ zrobiłeś to krwią biednych, chcąc zyskać uprzejmość króla. Bóg przeznaczył cię na wieczne potępienie. Jednak prosiłem go o twoje zbawienie. Wiedz, że cesarz obróci się przeciwko tobie i wymierzy sprawiedliwość. Pan uznał, że jeśli umrzesz w ten sposób, nie potępi cię.
Wystraszony tą nieoczekiwaną wiadomością rycerz obiecał zmienić swoje życie, oddalić się od świata i naprawić wszystkie wyrządzone niesprawiedliwości, przez co zostanie uratowany. O, jakże dobry jest wobec grzeszników święty Michał Archanioł! Ile razy niebieski książę objawił wobec ciebie swoją miłość. Ile razy rozjaśnił twój umysł, aby dać ci poznać nędzny stan, w którym się znajdujesz. Ile razy, mówiąc do twojego serca, pokazał ci nieuniknione, wieczne potępienie, jeśli nie zmienisz drogi. Niespodziewana śmierć przyjaciela, wszelkie nieszczęścia w domu, były to ostrzeżenia nieba, aby się zmienił swoje życie. Dziękuj niebieskiemu Archaniołowi, wprowadź w życie jego porady, jeśli chcesz zostać uratowany. Także dziś chcę ci powiedzieć, powróć do twojego Boga i Pana, bądź przed Nim pokorny. Stań skruszony u stóp Jezusa ukrzyżowanego i obiecaj z całego serca, że porzucisz drogę, którą szedłeś do tej pory. Objawienie świętego Michała Giovanniemu Turpino. Giovanni Turpino w życiorysie Karola Wielkiego pisze, że gdy pewnego dnia sprawował mszę za zmarłych w obecności władcy, wpadł w ekstazę i usłyszał niebiańską muzykę wykonywaną przez anioły lecące w kierunku nieba. Jednocześnie zobaczył tłum demonów kroczących radośnie, niczym żołnierze, którzy zdobyli wielki łup. Zapytał ich, co niesiecie? Odpowiedzieli mu, niesiemy do piekła duszę Marsyliusza. Następnie dostrzegł świętego Michała, który uwalniał z czyśćca duszę Rolanda, aby zanieść ją do nieba. Gdy tylko skończyła się msza, opowiedział władcy o swoim widzeniu. Modlitwa. Do Ciebie, Książę miłości, uciekam się ja, nędzny grzesznik, aby za Twoim wstawiennictwem prosić miłosiernego Boga o światło potrzebne do poznania moich grzechów. Wlej w moje serce skruchę, abym potrafił nimi gardzić. Ty, który tak bardzo kochasz człowieka, oświeć mnie poprzez mojego anioła stróża, abym mógł na nowo kroczyć drogą cnoty, kochać Boga i mieć pewność, że będę zbawiony. Pozdrowienie. Pozdrawiam Cię, święty Michale, który pomagasz grzesznikom. Ratuj mnie i spraw, aby moja dusza odżyła.
Zadanie. Odmów dziewięć razy chwała Ojcu do świętego Anioła Stróża, aby wyprosił Ci łaskę poznania grzechów i ich szczerego odrzucenia. Modlitwa do Anioła Stróża. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.